Na początek chcę powiedzieć, że przepraszam, że tak rzadko pojawiają się filmy, ale po prostu chcę się zająć trochę własnym życiem, więc bardzo przepraszam i lecimy do odcinka. Okej, pierwsza rzecz. Tutaj trochę coś powyciągamy. O! O! Raffaello! Co tutaj się wziął? Poczekajcie. Patrzcie sobie, jak Raffaello pięknie sobie siedzi. Aha, siedzi sobie ładnie. Oh yeah, Transformers! Dobra, szybka zmiana na pudełko. Oż ty. Bez jaj. Omnitrix. Poczekajcie. Bomba kosmiczną bransoletę zegar na 102. O, jakaś gra na Game Boya. O, Quicks. Jest tylko jedno wyjście, aby sprawdzić, czy gra działa. Tak! Game Boy Advance SP. Game Boy SP. Tak. Chodź tu, chodź tu, kartridżu. Kurczę. Dobra. License by Nintendo. O, tutaj mamy. Dobra, klikamy. Klikamy. O, no tak, start. <laughs> No i level pierwszy. Tutaj ciężko to zrobić, więc wyłączam to już. Jak się kameruje telefonem. Ben 10. Jako ten dzikopysk. Szkoda, że jego Omnitrix jest pomalowany markerem. Szkoda. Bardzo szkoda.